Podatek liniowy. Najważniejsze informacje. Rozpoczynają działalność gospodarczą jako osoba fizyczna, mamy do wyboru trzy formy opodatkowania. Podatek ryczałtowy, tak zwany ryczałt, podatek według skali podatkowej, tak zwany podatek progresywny i podatek liniowy. W tym filmie przedstawimy najważniejsze zasady związane z podatkiem liniowym. Rozliczenie w formie podatku liniowego może wybrać każdy jednoosobowy przedsiębiorca. Występuje jedno ograniczenie. Nie jest możliwe rozliczenie w tej formie, jeżeli przedsiębiorca przewiduje wykonywać czynności, które wcześniej wykonywał jako zatrudniony na etat na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy. Uwaga! Dotyczy to tylko usług, które przedsiębiorca wykonywał lub wykonuje w tym samym roku w ramach stosunku pracy, umowy o pracę. Wybór podatku liniowego jest możliwy dopiero od roku następującego po roku podatkowym, w którym przedsiębiorca pracował na rzecz byłego pracodawcy w ramach stosunku pracy. Najważniejsze zalety tej formy rozliczeń to jedna stawka podatku niezależnie od osiąganych dochodów dziewiętnaście procent. Brak połączenia dochodów z różnych źródeł. Łatwiejszy sposób wyliczenia podatku. Możliwość odliczenia od przychodów kosztów uzyskania przychodów. Wady. Brak możliwości skorzystania z większości ulg podatkowych. Brak prawa do wspólnego rozliczenia z małżonkiem. Brak prawa do wspólnego rozliczenia z dzieckiem jako osoba samotnie wychowująca. Brak kwoty wolnej od podatku. Jakie inne zobowiązania występują przy tej formie rozliczeń? W przypadku podatku liniowego przedsiębiorca może być płatnikiem V A T lub nie. Tu decydują odrębne przepisy. Pod filmem zamieszczamy link do artykułu omawiającego, kto musi być płatnikiem V A T. Dodatkowo musimy opłacać co miesiąc składki Z U S, w tym składkę zdrowotną, której wysokość zależy od osiąganego dochodu. Musimy co miesiąc wysyłać do Z U S deklarację Z U S D R A. Dla podatku liniowego składka zdrowotna wynosi cztery i dziewięć dziesiątych procent od uzyskanego dochodu, przychody minus koszty. Minimalna składka to trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy, niezależnie czy uzyskaliśmy dochód, czy nie. W rzeczywistości realne opodatkowanie dochodów wynosi dziewiętnaście procent podatek dochodowy plus cztery i dziewięć procent składka zdrowotna, co daje dwadzieścia trzy i dziewięć dziesiątych procent łącznych podatków.
Jak i kiedy zgłosić wybór podatku liniowego? Oświadczenie o wyborze opodatkowania możesz złożyć na formularzu C I D G jeden za pośrednictwem formularza elektronicznego dostępny na stronie internetowej biznes kropka gov kropka p l. Termin złożenia do dwudziestego dnia miesiąca następuje po miesiącu, w którym uzyskasz pierwszy przychód z działalności gospodarczej w danym roku podatkowym. Czyli jeżeli pierwszy przychód był w maju, to do dwudziestego czerwca trzeba wysłać zgłoszenie. Jeżeli pierwszy przychód został uzyskany w grudniu, to termin złożenia jest do końca roku. Jak i kiedy opłacać podatek? Musisz samodzielnie ustalać wielkość podatku za każdy miesiąc i wpłacać go w terminie do dwudziestego dnia następnego miesiąca za miesiąc poprzedni. Czyli na przykład podatek za marzec musisz opłacić do dwudziestego kwietnia. Nie wysyłasz żadnych deklaracji, wystarczy wpłata do Urzędu Skarbowego. Jeżeli w danym miesiącu nie było przychodów, nic nie wpłacasz do Urzędu Skarbowego. Wykonując przelew podatku, wybierasz oznaczenie P P L. Podatek wpłacasz na indywidualny rachunek, tak zwany mikrorachunek podatkowy, wygenerowany na podstawie Twojego numeru N I P. Podsumujmy najważniejsze informacje. Ta forma rozliczania jest korzystna dla przedsiębiorców, których dochody istotnie przekraczają pierwszy próg podatkowy sto dwadzieścia tysięcy złotych. Rozliczamy się zawsze według jednej stawki podatku, nieważne jak duże osiągamy dochody. Podatek opłacamy do dwudziestego dnia kolejnego miesiąca, podatek za marzec do dwudziestego kwietnia. Oprócz podatku musimy opłacać składki Z U S, w tym składkę zdrowotną i dodatkowo jeżeli jesteśmy zarejestrowani jako płatnik V A T, to opłacamy ten podatek. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.